Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz. Wiecie, co się robimy? Idziemy na grzyby. A generalnie co jeszcze potrzebuję? Słuchajcie, jeżeli ktoś ma, to płacę dużo. Bulwiak pospolity, dorodny okaz bulwiaka pospolitego, mroźne grzyby, czerwone grzyby i płomiennice tlącą. Płacę 2M za Uni, 6M za Hero. Więc jak coś, piszcie priv. Do zobaczenia za chwilę. Ty patrz, tam na mapce obok są ziomeczki. Popatrz, też szukają grzybu, może będą mieli coś na sprzedaż. Przepraszam, macie bulwiaka pospolitego na sprzedaż? Unikatowy albo dorodny hero? Chyba nie mają. Chodźmy dalej.
Ludzi straszysz.
Jak ludzi straszę, te grzyby cię. Wiesz co jest za te grzyby? Można sobie złożyć błogosławieństwo na questy. Mojemu zastępcy już dwa razy wypadło, a mi ani jedno. Mi za to wypadło błogo na lot i na expa z walki. No ale po cholerę mi to, jak ja potrzebuję na questy, więc dlatego idziemy na grzyby.
Lubisz siedzieć na szyszkach?
Lubię siedzieć na szyszkach. Mam teraz siedzieć na tych szyszkach, czy potem? Weź do domu.
Nie, się pytałem, czy lubisz.
Weź nazbieraj szyszek do biura. To może być naprawdę niebezpiecznie. Jak coś, wziąłem knife'a i wziąłem zbroję z kapturem. Także co? Lecimy! Nie wziąłem dzisiaj ze sobą pierścienia, więc nie mam krytycznej osłony, ale damy radę. Damy radę, spokojnie. Pająk. Ale chyba ma pierwszy level. Zobacz, tu taki malutki. Pierwszy level, nie ma co. Omijamy. Grzyb! Patrz, grzyb, grzyb, grzyb! <laughs> Kurwa, jesteśmy zajebiści. To wszystko dzięki pająkowi. Ty. Jak myślisz, jadalne czy nie?
Nie wiem.
Gdzie się go wycina? Na dole, nie?
No, nad korzeniem zaraz. Tu, du, tu, du, tu, du, tu, du, tu, du, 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 du.
Ocz!
Cześć, gdzie jestem?
W lesie.
Co tam?
Wiesz co, słyszałem, że chcesz grzyby. Mam bulwiaka pospolitego. Chcesz?
C. Ile?
A dwójkę daj.
O kurde. Jakieś zwierzę mnie napadło. Mordo, nie mam dwójki. Złoto mi wzięli całe. Chcesz smycz z margonem?
Nie, zachowaj ją na szczęście.
To czekaj.
Dobra, to daj.
Cukierki mam. Krówkę ci dam. Chcesz krówkę?
A co ona daje?
Powiem ci, ile czy HP.
A.
Proszę. Dzięki, jeden grzybek więcej.
Dobra, to daj.
Ej, teraz to mi normalnie aż serce szybciej zabiło.
No, słyszałem jakieś hałasy, co się stało?
Pająk z większym levelem. Kroiłem grzyba i zaatakował mnie, ale dałem radę. Mimo braku pierścienia dzisiaj jest ok. Mam dobry hełm, fajną zbroję, super buty i tyle. I idziemy dalej. Patrz, czy są grzyby. Patrz, jakie dupne. Patrz, nie wiem, tu go uwalę. Patrz. Fajnie wygląda. W ogóle, wiesz, co mi się dzisiaj śniło? Śniły mi się aligatory. Nie wiem, skąd one się w ogóle wzięły. Ale śniło mi się, że te aligatory zjadły wszystkich, a mnie nie. Nie wiem. Nie wiem, jak to możliwe. Ale to chyba znak. Chyba znak, że wrócę za niebawem do rankingu na stronę główną.
Trójak.
Skąd wiesz ty?
Wiesz co, na forum dużo ludzi dużo rzeczy pisze. Swoją wiedzę na tym opieram.
Pewnie przeczytałeś margonemską księgę grzybiarza.
A ty skąd wiesz?
Miałem ją. Mam ją chyba nawet w depo.
Już nie masz.
<laughs> Aha, o, trochę pamiątek tam miałem. Chyba od 2009 roku jeszcze, od Buki. Patrz, grzyby.
Huby?
Jakie huby?
No huby, one rosną na pniu drzewa.
Bierzemy?
Nie, to nie są huby. No, odkrój. To najprawdopodobniej szatany są, ale...
Zobaczymy, jak będziemy je jeść. Patrz, no ładny.
No polisz go.
Dlaczego mam go lizać?
Polisz gąbkę.
Nie chcę lizać gąbki.
Polisz gąbkę.
Nie będę lizał gąbki, stary.
Nic ci się nie stanie.
No nie będę lizał gąbki.
Powiedz tylko, czy jest tego, czy piecze cię w język.
<laughs> A jak będzie mnie piekło, to co?
To jest szatan i się go zostawi.
Fajnie pachnie, nie będę go lizać.
Polisz gąbkę.
<laughs> Ty liż gąbkę.
Polisz gąbkę.
Biorę go, dam go w domu.
Polisz gąbkę.
Dam go w domu do polizania. Dobra, liżę.
Nie wiem, czy piecze, bo listerinem płukałem zęby. <laughs>
To było spontan. No, panie, to co tam mamy i co tam nam jeszcze pozostało?
Uch, powiem ci tak. Mamy dość sporo płomiennicy tlącej, nie będę jej tu całej wyciągał. Ale oczywiście oferta, że dokupię, oczywiście nadal aktualna, więc jeżeli macie grzybki, piszcie do mnie na priwa, hajs czeka. Gdzie operator jest? Ja jestem w jakichś chaszczach, ale powiem wam, znajduję grzyby, więc może coś tam się natworzy z tego, nie? Nie wiem, gdzie on uciekł. No ogółem mordeczki, grzybki do 24 kupuję. Ty operator, czemu ty znajdujesz same niejadalne grzyby?
A, bo takie tu rosną.
O, a oczuś znajduje jadalne, popatrz.
Ty jeszcze nie wiesz, że są niejadalne.
O, zobaczymy. <laughs> Jak będą dalsze filmiki na kanale, to znaczy, że są jadalne. Dobra, operator poleciał, bo nie wie, czy ma klucze z motorka. Przyjechał na motorku i nie pamięta, czy je wziął ze sobą, czy nie. Tego teraz będzie ujęcie bez stabilizacji, bo idę bez gimbala. No i ogółem wpadłem na pomysł, jeżeli chcecie, żebym spędził z operatorem noc w lesie na zbieraniu grzybów, to pod tym filmem musi być 150 łapek w górę i robię z nim noc w lesie na szukaniu grzybów. Dobra, znalazł te klucze, idziemy dalej, nie wiem. No zostawił klucze przy motorku, czajcie, zostawił. Ale to i przez to idziemy bliżej, ale dobra, idziemy. Chodź te grzyby zbierać, jak chwal się kluczami. Dobra, tego nie chcę. Potem będę ciął ten film za 3 godziny.
Ale ja się nie pytałem, czy to chce.
Czemu w lesie rosną trujące grzyby? O! Ja idę do lasu po grzyby nietrujące.
Tymi trującymi możesz zatruć przeciwników.
Dobra. A jak się pomylę i ja sobie sam wezmę trującego zjem zamiast nietrującego?
No to się będziesz musiał zrespawnować w tym.
A ten? O, popatrz, a te?
Też truj.
Dobra, mordeczki. Kończę ten odcinek. Coś tam grzybków mamy. Pokażę wam później. A co dalej? Dalej. Pamiętajcie, 150 łapek w górę pod tym filmem i z operatorem idę na noc do lasu zbierać grzyby. Nie wiadomo, jakie potwory nas tutaj zaskoczą, nie wiadomo, co się tu wydarzy, <laughs> ale jeżeli chcecie to zobaczyć, to zostaw łapkę w górę.
Smirnow.
Pozdro. W rybnickim lesie, patrz, uciekła. Uciekła do lasu, a stała tu. Obok mnie, patrzyliśmy sobie prosto w oczy, nie wiedzieliśmy, co dalej będzie.